Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Karty lecą. Witam, o, jakaś rodzina, fajne świętowanie, coś będziemy świętować. Jeszcze nie powiedziałam kto i co, ale już karty mówią same za siebie. Witam serdecznie na moim kanale Tarotka z tej strony i witam zwłaszcza serdecznie i cieplutko zodiakalne koziorożce, ponieważ to będzie czytanie dla Was na miesiąc październik 2019 rok. I tradycyjnie oczyszczam karty, chociaż one już wcześniej były oczyszczone, proszę wierzcie mi, ale jeszcze ich oczyścimy. Koziorożce. Październik 2019 rok. Koziorożce. Koziorożce. Z czym koziorożce wchodzą w ten październik? Z czym w koziorożce wchodzą? O! No, no, no. No, no, no. Niezła historia się tu już kroi z tych trzech kart. No proszę. <laughs> Wiedziałam. Proszę bardzo. No, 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 koziorożcu. No pięknie. Na spodzie talii. No dobra, król monet. Pamiętamy o nim po prostu. Koziorożce. Co tutaj się dzieje w ogóle? Zaraz momencik, karty sobie przesunę, ale tu wygląda bardzo miłośnie, no. A co dla tych, których interesuje praca? No nie wiem. <laughs> Powiemy coś też na temat pracy, natomiast no, wygląda tutaj miłośnie koziorożec, no chociaż o pracy też koziorożec myśli. Koziorożce przecież są takie pracusie, nie? Tacy księgowi, zresztą panna też mi się tak kojarzy trochę. Dobrze. I co? Koziorożcu, wchodzisz z czymś takim, no nie wiem, coś tam sobie ukrywasz, mój drogi koziorożcu. Coś, jakieś mówisz prawdy, półprawdy, półsłówka, coś zatajasz, coś chowasz. Może chcesz coś skraść komuś, nie wiem, jakąś duszyczkę fajną, miłą. <laughs> Może masz ochotę skraść, zataić coś przed kim i tak dalej. No, coś tutaj jest na rzeczy, że jakby nie chcesz odkrywać samego, całego siebie. Nie chcesz odkrywać całego siebie, nie chcesz pokazywać otoczeniu, co ci w duszy gra, co tak naprawdę tam w tobie siedzi. No a co siedzi? No ty byś chciał związku. Wszystko jedno, czy to miałby być romans, dla jednych romans, dla niektórych po prostu relacja, związek, fajne dogadywanie się, tak? Myślę, że chciałbyś związku z kimś z przeszłości. Takie mam wrażenie. Natomiast Na ten moment masz coś do ukrycia. Może coś skrywasz, może jakąś inną relację, która tam się koło ciebie zadziewa, albo po prostu ochotę na jakąkolwiek <laughs> relację. Może jesteś już jakiś dłuższy czas sam. Natomiast no, mam wrażenie, że chciałbyś jakiejś relacji, jakiejkolwiek relacji w ogóle, to chyba dla tych, co są samotni albo się rozstali czy coś. I takie mam jakieś mniemanie, że myślisz ciągle o kimś z przeszłości. To Twoja postawa taka, że nie odkrywasz się całego na ten moment, tak, no to wynika z tego, że chyba na kogoś czekałeś dłuższy czas, koziorożcu, chyba wyczekiwałeś, tęskniłeś, a ktoś się nie pojawiał. Może był ktoś też, ktoś blisko, kto się koło Ciebie kręcił, natomiast Ty tego nie zauważałeś, ponieważ tęskniłeś za kimś innym. A może nie chciałeś widzieć wcale. Właśnie dlatego, że Twoje serducho, no, że tak powiem, sprzedałeś już komuś innemu. W każdym bądź razie Twoja dzisiejsza postawa wynika z tego, że czekałem na kogoś, czekałem, ktoś się nie pojawiał, wszystko jakby stanęło w miejscu, świat wstrzymał oddech. Trwało to tak długo, no, że po prostu za długo, tak? Poświęcałem się w pełni, czekałem, czekałem, chciałem być wierny, wierna. No ale w końcu zacząłem patrzeć na te sprawy z innej perspektywy, zastanawiać się, czy to w ogóle ma sens, tak? Czy to wszystko ma jeszcze sens? W związku z tym, no, nie, jakby nie odkrywam się przed otoczeniem swoim, co tam mi duszy gra, a miałem ochotę na jakąś chwileczkę zapomnienia. Być może z tym kimś, kto się tam koło mnie kręci, no chociaż ja tam wzdycham do kogoś innego, tak? No, w każdym bądź razie, tak jak mówię, jedni mają chęć na romans, inni na związek, na relacje. W każdym bądź razie na bycie blisko z jakimś drugim człowiekiem, na kontakt z drugim człowiekiem, taki bliższy niż relacja pracownik-szef, tak? <laughs> Wiadomo, o co chodzi. No i co? No i wygląda na to, że nawet jeżeli masz, koziorożcu, ochotę na jakąś chwileczkę zapomnienia, to w połowie miesiąca, czy w ogóle w październiku, już nie walczymy, czy w połowie, czy tam w pierwsza dekada, druga dekada, tak, trzecia dekada miesiąca, po prostu no jakby przyjdzie odpowiedź na to, co Ty tam sobie chcesz. I w połowie miesiąca, znaczy w połowie miesiąca, no w ogóle w październiku będziesz miał okazję na zapoczątkowanie jakiejś takiej relacji, która no, będzie tam na takim podłożu romansowym. Co z tego wyjdzie dalej, zobaczymy. Natomiast na ten moment kroi się to na podłożu takim właśnie seksualnym. Jestem zainteresowany, podobam się, ona mi się podoba, on mi się podoba, tak? No tak w ten deseń. No i to może się w październiku, że tak powiem, zacząć kręcić. Aczkolwiek i tak dalej będę się upierać, patrząc na karty, że koziorożec jednak tęskni za kimś. Za kimś tam wcześniejszym. No. I żeby było śmieszniej, to wszystko jedno, dla tych koziorożców, co coś tam nowego im wyniknie, jakby będzie odpowiedzią na ich zapotrzebowanie, tak? I coś tam się zacznie, jakaś relacja może z kimś, kto się koło Was kręcił, a wcześniej go nie zauważyliście. Nie zauważyliście, ponieważ tęskniliście za kimś z przeszłości. I jakby no, to w październiku świat wyjdzie naprzeciw Waszym oczekiwaniom, chęciom, pragnieniom i tak dalej. I będzie możliwość właśnie wejścia w relację z tym kimś, kto się tam koło Was kręcił, a nie był wcześniej zauważany, albo w ogóle poznacie kogoś nowego i jakby będzie to możliwe, żeby rozpocząć jakąś przygodę z kimś, relację. To pomimo to, czy to się dla niektórych koziorożców wydarzy, czy się nie wydarzy, to <laughs> jakby paradoksem, ironią losu, no z otoczenia idzie do Was jakaś przeszłość. Prawdopodobnie ta, o której wzdychaliście. Prawdopodobnie ta przeszłość, o której wciąż myślicie, w sercu skrywacie i nie możecie o niej zapomnieć. Może też troszeczkę się gniewacie na tą swoją przeszłość. Nie wiem, jak ona ma na imię, czy to rodzaj męski, czy żeński, ta przeszłość. Więc może nawet się na tą przeszłość troszeczkę gniewacie, ale no ta przeszłość paradoksem do Was idzie. <laughs> I co Wy na to? No i koziorożce chciałyby bardzo działać, chciałyby przejść do działania. Koziorożce wręcz tego pragną, chcą. Boją się, że ta szansa ucieknie im po prostu sprzed nosa. Ta przeszłość, która jakoś tam się nazywa, Ty wiesz lepiej jak, koziorożcu, pani koziorożec, panie koziorożcu, ta przeszłość, która jakby idzie do Ciebie w tym październiku, w tym otoczeniu, w każdym bądź razie idzie do Ciebie celowo, bądź jakoś tam przypadkiem się pojawia na Twojej drodze. No i co? No i koziorożec ma ochotę działać. No jeden będzie działać, jeden będzie się powstrzymywał, skrywał swoje tam uczucia, emocje, bo będzie się tam gniewał, pamiętał coś tam troszeczkę, no ale bardzo mocno będzie chciał. I będzie się bał, że ta szansa, ta przeszłość, ta jakoś tam ona ma, czy tam on na imię, że no, koziorożec się będzie bał, że ta przeszłość po prostu, że ta szansa na to, żeby coś z tą przeszłością się zaczęło, że to pryśnie, zniknie i że znowu będzie musiał tak czekać i Tak czekać, tęsknić i wypatrywać. No tego się koziorożec będzie w październiku <laughs> obawiał. Aczkolwiek w każdym bądź razie, jak ta przeszłość się pojawi, koziorożcu, na Twojej drodze, no to wyzwaniem będzie dla Ciebie, żebyś chyba, wiesz co, no nie gniewał się na tą przeszłość, żebyś troszeczkę też na chłodno spróbował ocenić swoje postępowanie wcześniejsze wobec tej przeszłości, spojrzał troszeczkę z innej perspektywy na wszystko, co się działo i może no, w swoim zachowaniu poszukał czegoś, co mogło być takiego, chociaż może myślisz, że byłeś idealny, że z Twojej strony wszystko było idealnie, ale warto, żebyś troszeczkę z innej perspektywy popatrzył i jakby dojrzał, że w Twoim zachowaniu też mogło coś takiego zaistnieć, co sprawiło, że ta przeszłość, że tak powiem, no dała nogę albo zniknęła, dała nogę, rozstała się, powiedziała do widzenia, tak, czy w ogóle nawet wcześniej powiedziała, tak, tylko mijała Cię obojętnie. No, więc warto, żebyś się to rozważył. Też myślę, że wyzwaniem dla Ciebie będzie, wiesz co, posłuchanie. I teraz poczekaj, muszę się skupić chwilę. Może będzie dla Ciebie, koziorożcu, wyzwanie, wiesz co, mam wrażenie, no karta pokazuje mi inaczej, ale ja mam zupełnie inaczej ochotę powiedzieć. Mam wrażenie, że wyzwaniem dla Ciebie będzie wręcz nie radzenie się nikogo w tej kwestii, nie opowiadanie o tym, co się wydarza i nie zasięgania opinii innych osób, jakkolwiek mądre i mądrzejsze od Ciebie by Ci się wydawały. No zresztą Ty też wchodzisz z taką postawą, tak, że troszeczkę tam sobie ukryję, nie będę tam rozpowiadał o sobie, tam, no wiesz, i z taką postawą wchodzisz, natomiast w kwestii tej przeszłości, która jakby do Ciebie miałaby iść, to myślę, że najlepszym, co mógłbyś zrobić i też wyzwaniem to będzie dla Ciebie, bo no, w pewnym momencie możesz mieć ochotę pogadać, tak? No to właśnie wyzwaniem by było dla Ciebie, żebyś jednak nie gadał, nie radził się innych doradców, tylko po prostu jakby sam, samodzielnie spojrzał na pewne sprawy i doszedł do pewnych wniosków. I miał odwagę powiedzieć to przed samym sobą, żebyś nawet przed sobą nie ukrywał pewnych rzeczy, tak? Więc no tak jak mówię, będziesz bał się, że szansa z tą przeszłością jakby ci czmychnie, będziesz miał ochotę na wejście w relację z tą przeszłością, zadziałać w tym kierunku, mimo że wcześniej mogłeś być pogniewany, aczkolwiek dla niektórych koziorożców będzie to pogniewanie jeszcze wyzwaniem. Wyzwaniem też będzie dla Ciebie nieopowiadanie, nie radzenie się innych ludzi, co Ty masz z tym zrobić, jak masz postąpić w ogóle, la la la. Nie, nie ma takiej potrzeby. Mam wrażenie, że za dużo osób i różne głosy by tutaj mogły być, tak? Różne dysputy i w końcu zamęt jakiś taki niepotrzebny. O czym się możesz dowiedzieć? Możesz się dowiedzieć, że masz w swoim otoczeniu kogoś, kto tak naprawdę, że tak, poczekaj, no niech ja się skupię, wiesz, bo takie mam bardzo różne, bardzo mylne odbiory, inne zupełnie niż obrazek mi pokazuje. Możesz się dowiedzieć, że masz w swoim otoczeniu albo rywala, rywalkę i to takiego, który nie przebiera w środkach, albo kogoś, kto doradzał Ci wcześniej, kiedyś, być może odnośnie tej przeszłości, która jakoś tam ma na imię, Ty wiesz lepiej. I możesz się dowiedzieć, zorientować, że ta osoba chyba nie do końca radziła Ci tak, jak nie do końca radziła Ci tak, żeby to było na Twoją korzyść. Może ta osoba nawet nie miała złych zamiarów coś Ci tam popsuć, szyki jakieś pomieszać, czy no właśnie, ale miała dobre intencje, ale jakoś wyszło inaczej niż było zamierzane i to też może być dla Ciebie wyzwanie, no z tą osobą jakby nie udzielić jej jakiejś reprymendy, czy coś takiego i no rozumiesz, o co chodzi. W każdym bądź razie kończy się to wszystko tak. No powiem Ci, że masz szansę w ogóle na jakieś działanie, na jakiś romans, zapoznanie kogoś nowego, tak? Natomiast jednocześnie dla niektóre koziorożce wejdą z kimś w jakąś taką relację, którą może będą chciały troszeczkę ukrywać, niezbyt się z tą relacją afiszować. To będzie takie bardziej chyba romansowe, takie dla siebie. Nie, chyba nie za bardzo będziecie no, się tam do tego nastawiać, ponieważ no, i mam wrażenie, że macie jeszcze kogoś w sercu. Natomiast wszystko jedno, czy wejdziesz w jakąś nową relację, czy nie, to mam wrażenie, że jakaś przeszłość do Ciebie wraca. Ktoś z przeszłości, ta przeszłość jakoś ma na imię, Ty o tym wiesz i jest jak najbardziej szansa na to, że Ty no, bardzo sprytnie zadziałasz. Zadziałasz w kierunku tej przeszłości, ponieważ Ty chcesz mieć z nią relację. Nawet jeżeli troszeczkę czujesz się tam obrażony, czy coś tam. Chcesz jakby tą relację wskrzesić, przywrócić, boisz się, że szansa na to jakby czmychnie, zniknie. Możesz się dowiedzieć, że masz rywala, rywalkę, możesz się dowiedzieć, że ktoś, kto wcześniej Ci radził, tak, no jakby no nie poradził Ci tak, jak to było adekwatnie, będzie dla Ciebie wyzwaniem, żeby z tą osobą, no tam się nie, no wymiana zdań jakaś taka ostrzejsza, żeby nie zaszła. W każdym razie, jak to się wszystko kończy? Kończy się, ja bym powiedziała, w taki sposób, że coś zostaje dosłownie odrodzone, wskrzeszone. Być może jakieś sprawy zostaną, być może z tą przeszłością właśnie, tak? Być może jakieś sprawy zostaną między Wami zapoczątkowane. Jakaś ta szansa zostanie po prostu podjęta. Wykażesz się no, takim działaniem i takim myśleniem i takim przebieraniem, że tak powiem, żonglowanie możliwościami, swoimi atutami i zabiegami, że tak powiem, żeby tą relację jakby no, wskrzesić, reanimować, zapoczątkować, osądzić w taki sposób też, no, siebie troszeczkę osądzić, sprawdzić jakieś tam swoje wcześniejsze błędy. Mam takie po prostu wrażenie, że coś się odrodzi dla koziorożca, że jakaś przeszłość, która jakoś tam ma fajnie na imię. Taki mam przekaz, <laughs> że coś tutaj będzie odrodzone, jakaś relacja z przeszłości. Natomiast w pracy, jeśli miałabym tu coś powiedzieć na temat pracy, bo no bardzo mi się tak uczuciowo tak to przedstawiło, a pewnie to będzie do jakiejś grupy części wąskiej koziorożców. Natomiast jeśli chodzi o pracę, to myślę, że jest jakiś, uda się jakiś początek, tak? Coś będzie w październiku, jakaś szansa na jakiś początek, być może po jakimś takim, wiesz co, nawet jeżeli masz jakąś taką pracę, którą miałeś i ta praca jakby no dawała Ci już znużenie, nie dawała Ci satysfakcji, to jest taka możliwość, że no spojrzysz jakoś w pewnym momencie na tą pracę inaczej i albo zaczniesz po cichu, po kryjomu sobie szukać po prostu innej i w pewnym momencie będzie taka możliwość, żeby taką ofertę jakąś nową otrzymać i jak najbardziej tego podjąć. Będziesz się bał może, że szansa no, ci jakoś tam umknie, tak, że coś tam, coś tam. Natomiast jak najbardziej jest szansa na to, że no, skończy się Twoim przyjęciem, tak, czyli zmienisz tą pracę i będzie wszystko ok. Natomiast z drugiej strony też jest taka wersja dla niektórych, że jeżeli Twoja praca Cię nużyła, no jakoś tam Cię nużyła, już w ogóle nie dawała Ci jakiegoś tam satysfakcji, spełnienia emocjonalnego, no to też w pewnym momencie możesz spojrzeć na pewne sprawy inaczej i coś w tej pracy podziałać, nie wiem, jakoś bardziej nieszablonowo, zmienić coś, coś. Ja nie wiem, w jakim jesteś zawodzie, tak? Jesteście tutaj bardzo różni. Więc jest szansa na to, że coś Ty w tej pracy zmienisz, zapoczątkujesz, czy spowodujesz jakieś zmiany, no, szepniesz komuś tam bardzo sprytnie, komuś, od kogo coś zależy, żeby coś zmienić. I jakby szansa, no właśnie tutaj była wtedy rozmowa z kimś na stanowisku, z kimś o wyzwaniem, rozmowa z kimś, kto no, byłby na stanowisku i miałby wpływ na takie zmiany, natomiast byłoby to możliwe. I w efekcie stara praca po prostu jakby no, została odnowiona, odrodzona, tak, na jakichś fajniejszych, nie wiem, warunkach, no czegokolwiek, tak, no, w zależności od zawodu, jakie macie zawody. Więc fajnie tutaj też jest możliwość się pewnych spraw poukładania. A zobaczmy, co, że tak powiem, górnolotnie Wszechświat chciałby nam tu powiedzieć na całe to czytanie, które początkowo bardzo miłośnie i z racji przeszłości mi się tutaj jakoś tak przeczytało, odczuło. Co Wszechświat chciałby na to? Wskazówki, a to już się znowu się to wzięło, pojawiło. Wskazówki. I teraz tak, proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. Wiesz co? No wskazówki. Ja zinterpretowałam tutaj, że raczej nie radź się nikogo, że raczej to Ty się weź, że raczej to Ty weź, no, że nie opowiadaj tak sobie nikogo. Ale wiesz, no też mogę się mylić, tak? Może jednak wyzwaniem będzie dla Ciebie słuchać czyichś rad. Może właśnie będzie dla Ciebie dużym wyzwaniem, ponieważ masz tą postawę taką, że no nie bardzo chcesz tak opowiadać o czymś i zwierzać się i w ogóle. Natomiast no rzeczywiście może się okazać, że wyzwaniem tak naprawdę <laughs> będzie posłuchać kogoś, kto Ci radzi. I stąd właśnie tu są te dodatkowe wskazówki, czyli posłuchaj, poradź się może. Aczkolwiek ja mimo wszystko mam takie odczucie, że odwrotnie, że nie radź się. W kwestiach uczuciowych, w kwestiach zawodowych tak. Natomiast w kwestiach uczuciowych mam takie mocne odczucie, że nie radź się. Sam dokonuj takie jakieś tam swoje wybory. I dobrze, zobaczmy, jakie są szanse dla koziorożca w miesiącu październiku. Jakież tu są szanse dla koziorożca w miesiącu październiku?
Szanse. Szanse są na czwórkę buław. No zobacz. Czyli co, jeżeli chcesz jakichś fajnych zmian w pracy, podwyżki, czegokolwiek, masz sąd i czwórka buław, jak najbardziej. Jeżeli praca do tej pory Cię nużyła, nie dawała Ci jakiegoś tam spełnienia emocjonalnego, tak? I jest możliwość na to, że jeżeli jesteś w takiej pracy, gdzie jest możliwość jakichś zmian, sam możesz coś zmienić albo porozmawiać z kimś, tak? Kto ma wpływ na to, no to jak najbardziej jest szansa na zmiany. Masz czwórkę buław i masz sąd na wyniku i szansę w czwórce buław, więc jest szansa na awans, na zmiany, na podwyżki, na, nie wiem, przeniesienie na lepsze coś tam, dostanie lepszego zlecenia, no, coś, co miałoby się zmienić, co by Cię usatysfakcjonowało. Jest szansa w ogóle też na podjęcie nowej pracy, tak? Przejście pozytywnie, chociaż Ty się możesz bać tutaj, że jakieś szanse Ci przejdą koło nosa, natomiast jest szansa na to, że przejdziesz pozytywnie, bardzo pozytywnie, bardzo nieszablonowe myślenie i w ogóle fajna rozmowa, że przejdziesz pozytywnie jakieś tam rozmowy kwalifikacyjne i że otrzymasz jakąś fajną pracę, tak, sobie to zamanifestujesz i otrzymasz szansę bardzo fajnej pracy, która, że tak powiem, no już nie będzie powodowała Twojego jakiegoś znużenia. Natomiast w kwestiach uczuciowych, związkowych, no to też jak najbardziej jest szansa na dobry wynik, na wspólną, fajną zabawę, na wspólne, fajne świętowanie. Rozpoczęcie czegoś, co da zadowolenie, zabawę, radość i dobre widoki na przyszłość, zwłaszcza w sądzie ostatecznym. Też reaktywację z jakąś przeszłością, która jakoś tam ma na imię. To też jest jak najbardziej możliwe, takie są szanse dla Ciebie, więc nie obawiaj się, że Ci szanse przejdą koło nosa, koziorożcu. Po prostu przejdź do działania, wykorzystaj wszystkie początki, wszystkie możliwości, które jakby przyjdą do Ciebie z otoczenia, będą szły, będą przychodziły do Ciebie z otoczenia w miesiącu październiku. Śmiało do akcji, tak, też jakoś tam sprytem, troszeczkę nieszablonowym myśleniem. Nie bać się, że szanse przejdą koło nosa. Wszystko się uda. Jest szansa, że to, co chcesz, czy zawodowo, czy relacyjnie, tak, emocjonalnie, że to wszystko będzie miało swój dobry finał i powód do świętowania. Jakie by było zagrożenie dla koziorożca na miesiąc październik? Jakież to zagrożenie? No właśnie as monet. No to myślę, że... No proszę. Szansa 4 buław, czyli wszystko się uda, tak? I teraz tak, Ty się boisz, że jakaś szansa przejdzie Ci koło nosa. Natomiast zagrożenie jest as monet, że coś Ci przejdzie koło nosa. Czyli no jednak widzisz, tu mi karty pokazują, że no tarotka, no źle powiedziałaś, tak? Koziorożec boi się, że coś przejdzie koło nosa. Jest zagrożenie, że rzeczywiście może przejść koło nosa. Koziorożec ma, że tak powiem, węch, ma <laughs> nosa, tak? Jego obawy nie są bezpodstawne. Takie masz obawy i one nie są bezpodstawne, jak się okazuje. Natomiast pamiętaj, że w szansie masz Sukces, tak? Wszystko się może udać, wszystko się może spełnić, czy to w relacjach zawodowych, czy w sprawach zawodowych, czy w sprawach relacji związkowych, międzyludzkich, etc., etc. Więc chodzi tu tylko o działanie, o Twoje dobre nastawienie i po prostu iście do przodu. Więc szanse masz ogromne, aczkolwiek obawy też nie bezpodstawne. No ale to mówię, to wszystko zależy od działania i nastawienia. I teraz koziorożcu. Jakaż tu by była rada dla Ciebie na miesiąc październik? Jaka rada dla koziorożca na miesiąc październik? Działaj! Koziorożcu, no co przed chwilą powiedziałam? Działaj! Zobacz, jakie masz podwójne karty. Rada, proszę działać, proszę chwytać wszystkie okazje. Zobacz, tu się potwierdza. Zobacz, jakie masz potwierdzenia cały czas. Ty się boisz, że okazje przejdą ci koło nosa. Co mówi zagrożenie? Tak, twoje obawy nie są bezpodstawne. Coś może ci przejść koło nosa. Takie zagrożenie. Rada, działaj. Co z otoczenia idzie i w ogóle? No, działanie. Więc jaki z tego, a co masz w szansie? Wygraną, tak? Co masz w wyniku? Odrodzenie, zwycięstwo, tak? Od nowa w ogóle, wskrzeszenie czegoś, zaczęcie i tak dalej, i tak dalej. Więc co po prostu, kiedy ci okazja może przejść koło nosa? Kiedy się ta samospełniająca przepowiednia może spełnić? Jeżeli nie będziesz działał, tak? Więc co masz robić? Działać! I wszystko. Cała recepta na sukces. Dzięki. Powiedzcie coś w komentarzach, jak karty do Was rozmawiają. Dajcie lajka, subskrybujcie. No i na dzisiaj to wszystko. Cześć, Tarotka.